Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przychodzę dziś z filmem pod tytułem Masz wiadomość. Wiadomość od moich kart. Dziś nie będzie wyboru. Dzisiaj jest taki ogólny przekaz dla każdego, kto będzie tego słuchał. Zapraszam serdecznie do wysłuchania. I zobaczymy sobie, co tutaj moje karty chcą nam przekazać. Co moje karty chcą nam przekazać? Jaka tu wiadomość płynie? Jaki tu płynie przekaz? Przede wszystkim te karty chcą powiedzieć, że możesz być w takim wewnętrznym konflikcie. Coś może Ci bardzo przeszkadzać, bardzo utrudniać. Jakieś myśli na jakiś temat. Masz jakiś problem nierozwiązany w swoim życiu. Tym problemem może być związek, relacja z drugim człowiekiem, ale mogą to być też jakieś sprawy ogólnie związane z domem, z mieszkaniem, z rodziną, z partnerstwem, z jakąś taką ważną relacją, współpracą dla Ciebie. I tutaj te karty mówią, że Ty przydałoby się, żebyś Ty przyjrzała się temu, jak Ty do tego podchodzisz, jakie Ty masz myśli, nastawienie na tą sprawę, na ten problem. To jest potrzebna zmiana schematu działania, zmiana schematu myślenia. Karty też pokazują, że Tobie może być trudno samemu pokonywać przeszkody, samemu w jakiś sposób w tym życiu coś zmieniać i być może Ty potrzebujesz w tym wszystkim pomocy i wsparcia. Jeżeli tak jest, to proś o tą pomoc, o to wsparcie, bo ta pomoc i to wsparcie do Ciebie przyjdzie. W najbliższym czasie ja też widzę u wielu z Was, że mogą aktywować się jakieś takie wszystko, co jest związane z intuicją. Dary, jasnowidzenia, jasnoczucia, jasnosłyszenia, wykorzystuj to, prorocze sny, wizje. No tutaj mi się to bardzo mocno pokazało. Możesz być osobą, która to od siebie odrzuca, nie dostrzega tego, nie wierzy w to, nie widzi tego. A te karty właśnie mówią, skup się na tych swoich darach i talentach. Skup się na swoich planach, zamiarach i marzeniach, bo one się tu też pokazały. To jest ten czas. To jest ten czas u Ciebie, żeby dokonywać zmian, żeby coś w swoim życiu zmienić.
Pierwszą zmianą powinna być zmiana podejścia do życia i myśli i nastawienia na te swoje sprawy. Wielu z Was będzie naprawdę od czegoś odchodzić, z czegoś się wyswobadzać, uwalniać. Będzie to kosztowało dużo emocji, ale to jest ten czas, to jest ten czas, żeby coś za sobą zostawić i jeżeli Ty coś za sobą zostawisz, to automatycznie przyjdzie do Ciebie coś nowe. Dopytamy sobie o tą kartę dwójki kielichów, co tutaj chce być pokazane. No widzisz, to co Ci pomoże. Widzisz, komunikacja, rozmowy, działanie, bycie odważnym, bycie w takiej energii kogoś, kto ma w sobie tą moc nieskończoności do działania. No masz kartę maga i masz kartę sądu ostatecznego, czyli te dwie karty mówią o tym, że to jest ten czas, to jest ten moment na rozwiązywanie wielu problemów, na rozwiązywanie wielu spraw, na domykanie czegoś. To jest też dobry moment do tego, żeby coś sobie wybaczyć, komuś wybaczyć. Co tutaj karty chcą Ci dopowiedzieć do tej królowej kielichów? To jest moment właśnie w tym kapłanie, żebyś to Ty, mój drogi, moja droga, zainwestowała w siebie, w tą swoją wiedzę, żebyś tą wiedzą się dzielił, dzieliła, żebyś tą wiedzę poszerzał, poszerzała, kursy, szkolenia, książki, nauka. To jest też taki fajny moment, żeby być może czerpać jakiś taki przykład od kogoś, kto się jakąś dziedziną interesującą przez Ciebie zajmuje i być może tu warto by było od kogoś tą wiedzę czerpać. Karty też mówią, że za dużo tu faktycznie tych myślokształtów jest i nad tym trzeba popracować, temu trzeba się przyjrzeć. Możesz mieć problemy ze snem, ale one wynikają z tego, że w Tobie jest bardzo dużo nieprzepracowanych schematów, bardzo dużo jakichś takich wewnętrznych, emocjonalnych, traumatycznych wydarzeń, które zostały albo przez Ciebie częściowo wyparte, zapomniane i one weszły w jakąś energię rany. Masz dużo ran w sobie. I co to tutaj jeszcze chce być dopowiedziane dla Ciebie? Widzisz, idzie do Ciebie zmiana, idzie do Ciebie transformacja, idzie do Ciebie zamknięcie, zażegnanie, domknięcie tego, co stare, a przychodzi nowe, ale warunek jest jeden. W tym wszystkim musisz postawić granice sobie, ale też komuś. Wyjść z jakiejś strefy komfortu, w której być może czujesz się po swojemu, bezpiecznie, szczęśliwie, stabilnie, ale tak nie jest. To są tylko pozory i przestań się krytykować, sabotażować, obwiniać. Pod spodem talii były te trzy karty. Jest możliwa u Ciebie transformacja, ale Ty potrzebujesz uzdrowić jakąś ranę emocjonalną zadaną przez kogoś. Możesz mieć ranę ojca, ranę matki, możesz mieć jakąkolwiek inną ranę. Ty potrzebujesz oczyszczenia, doenergetyzowania, uziemienia i wtedy powinno być u Ciebie lepiej. Potrzebujesz czasu też, na to wszystko. Potrzebujesz też takiego czasu, żeby sobie poukładać w głowie, przeanalizować, powyciągać odpowiednie wnioski i ruszyć z tym. Co jeszcze chce być Ci przekazane? Czegoś się za bardzo trzymasz, kogoś, czegoś. To może być toksyczna relacja, toksyczna współpraca, toksyczne myśli, toksyczne partnerstwo, toksyczne podejście do życia. Uwolnij się od tego. Ty potrzebujesz uśmiechu, radości, ty potrzebujesz coś zaplanować i trzymać się swojego planu. Potrzebujesz też tej miłości własnej, potrzebujesz tej wiedzy, potrzebujesz też kogoś, kto będzie Ciebie inspirował, motywował do zmian, do działania i przede wszystkim, widzisz, uzdrowić potrzebujesz ranę serca. U Ciebie czakra serca jest w jakiejś blokadzie, w jakimś dyskomforcie, masz jakąś ranę. To mogą być różne rany, ale tutaj te karty właśnie o tym mówią. Trzeba to w jakiś sposób przepracować i zobacz, możesz być zwycięzcą w swoim życiu. Mogą być Ci bite brawa, może ktoś Ciebie chwalić, doceniać, zauważać. Możesz wyjść naprawdę z tych mroków ciemności, z tych trudnych, niskich wibracji, z tych trudnych myśli, ale warunek jest jeden. Sam, sama sobie z tym nie poradzisz. Potrzebujesz jakiegoś wsparcia, pomocy, czujesz się bardzo osobą zagubioną. Za bardzo w tej przeszłości siedzisz, w wydarzeniach w przeszłości, w myślach. No gdzieś tutaj za bardzo też boisz się o tą przyszłość, mało jest Ciebie w tu i teraz. Przed Tobą bardzo duże zmiany, ale tu trzeba zmienić myśli na temat swojego życia, wprowadzać więcej, ja bym to nazwała, takiej radości, więcej uśmiechu. Te karty chcą Ci to właśnie przekazać. Jesteś osobą pogubioną, zagubioną, potrzebujesz wprowadzić więcej uśmiechu, radości i zobacz, przed Tobą nowe początki, przed Tobą zmiany. To są fajne wieści na płaszczyźnie finansowej, ale nie tylko. W Twoim życiu coś się zmieni i odmieni. I jaki tu jeszcze przekaz jest? Doświadczasz jakiejś lekcji życiowej. Mam wrażenie, że niektórzy z Was mają świadomość i wiedzą, co to jest za lekcja, ale niektórzy nie mają tej świadomości. I co tutaj chce być Ci przekazane? Przyjrzyj się, jakiej Ty lekcji życiowej doświadczasz i zacznij ją odrabiać, ale ona tyczy się z domem. To jest tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, na przeszkodzie jest Twój dom, mieszkanie, rodzina, którą tworzysz i tutaj trzeba nad tym popracować. Ty masz wokół siebie pomocne, przydatne osoby. Ty masz przy sobie ogromne wsparcie, tylko Ty możesz być osobą, która nie lubi prosić, która nie lubi się w jakiś sposób dzielić swoimi problemami. A te karty mówią, jeżeli potrzebujesz pomocy, wsparcia, a raczej ciężko jest Ci samemu dokonywać tych zmian, wyswobadzać się z tych trudnych schematów, proś, a będzie Ci dane. Zobacz, jesteś w jakimś cyklu zmian. Dla niektórych z Was myślę, że najbliższe 6 miesięcy. U wielu z Was to będzie proces szybszy.
To będzie szybszy proces tych zmian, przemian, transformacji. Ale u wielu z Was karty pokazują, najbliższe 6 miesięcy to będzie taki czas uzdrawiania, wychodzenia z jakichś ran, zamykania pewnych etapów, wyswobadzania się z tych ograniczeń i zaczynania od nowa. Za dużo jest tego cierpienia, za mało jest tej odwagi, za mało jest tej kreatywności, trochę gdzieś tej cierpliwości też brakuje, no i takiego udawania, zakładania maski, udawania, nie bycia sobą, nie bycia takim realnym, oryginalnym, takim, wiesz, taką osobą, jaką jesteś na co dzień. I tu trzeba nad tym popracować i jeżeli Ty nad tym popracujesz, to przed Tobą bardzo duża zmiana, bardzo duża przemiana, czego z całego serca życzę. Pozdrawiam.